Żałuję, że nie udało mi się porozmawiać z Glorią El Ahmar. Miałem nadzieję, że wybaczy mi.
Pojedziemy coś zjeść.
Gdzie zjemy?
W Pais.
Parzą świetną kawę.
Sernik w Pais też daje radę.
Nie trawię laktozy.
No to wegańskie lody z awokado.
Dobrze znasz miasto?
Night City nie da się dobrze poznać. Zawsze zaskakuje czymś nowym.
To prawda. Weź Stevensona i zajmijcie dla nas stolik.
No dobrze.
Chcę zamienić kilka słów z naszym autostopowiczem.
Nie, na to nie mogę się zgodzić. Trudno.
Zaczekaj, chcę porozmawiać. Co sądzisz o naszej gwieździe? Mamy mało czasu.
Sprawia wrażenie sympatycznego człowieka.
Jest zagubiony i pojebany. Sympatyczny? Być może. Niektórzy ludzie są mili po to, żeby nikt ich nie skrzywdził. Albo religijni.
Jeśli uważasz go za wariata, to dlaczego jest dla ciebie taki ważny?
Ma coś, co w dzisiejszych czasach jest bardzo rzadkie. I przez to bardzo cenne. Jest autentyczny. Serio. W swoim obłędzie głęboko wierzy w to, co mówi.
Idealny aktor braindance'ów.
Tak. I nie można tego...
Nie, nie ma mowy.
Joshua Stevenson jest dla mojej wytwórni żyłą złota.
A rozmawiamy o tym, ponieważ?
Mieszasz mu w głowie. Sprawiasz, że Stevenson wątpi. Psujesz perfekcyjnego aktora i moją inwestycję. Dlatego zapłacę ci 2 razy więcej. A ty dyskretnie się ulotnisz.
Nie zgadza się.
Nie.
Chyba nie zrozumiałeś mojej oferty.
Zrozumiałem. Wejdźmy już do środka.
Nieźle, jak na gównionego złodzieja.
Zastanawiam się, jak to się skończy.
Na pewno męczarnią. A wiesz dlaczego? Bo nie ma różnicy między świętością i szaleństwem. Ale tak, też jestem ciekaw, jak to się skończy.
Znałem wielu takich cwaniaków jak ty. Mnie nie nabierzesz. Nie będziesz miał okazji do ucieczki. Czapa cię nie ominie.
Nikogo nie obchodzą twoje przekonania. Zamów coś dla nas i przy okazji weź głęboki oddech.
Twardy orzech do zgryzienia z tego Vasqueza.
Prawda. Jest wierny swoim przekonaniom.
Vasquez jest z gliną z powołania?
Urodził się do tej roboty.
Musisz mieć na niego niezłego haka.
Wytwórnia należy do korporacji. W przeciwieństwie do ciebie Vasquez nie chce sobie robić wrogów.
Powiedzcie coś więcej o tym braindance'ie.
Tytuł? Oczywiście Pasja. To będzie braindance nowej generacji.
Czyli?
Cóż, Stevensona mamy na krótko, więc z nim nakręcimy tylko finał. A resztę dorobimy dublerami i miksem wygenerowanych proceduralnie wrażeń.
Wow, myślałem, że to niemożliwe.
Stoi EBM. Mamy technologię i pieniądze. Niedługo aktorzy nie będą nam w ogóle potrzebni.
To po co wam Josh?
Męki Syna Człowieczego nie da się symulować cyfrowo.
Miałeś w ogóle coś do powiedzenia przy tym projekcie?
Wymusił na scenarzystach pasję według Łukasza, nie Jana, jak chcieli.
A, to pewnie ważne dla twojego finału.
Jan jest zbyt surowy i pompatyczny, a Ewangelia Łukasza jest dla takich jak ja. Poza tym u Łukasza Jezus dobrze wie, co go spotka i jest na to gotowy. Chce przekazać światu to, co on.
Co takiego chcesz powiedzieć?
Że Chrystus jest miłosierny i wciąż umiera za grzechy świata.
Skończ już z tymi pytaniami. Stevenson nie może się teraz rozpraszać.
Nie wiem, czy widzisz, ale ja i Josh rozmawiamy, więc odpierdol się.
Co proszę? Nie, to ty się odpierdol. Ten człowiek stworzy jutro dzieło życia. Musi się skupić, żeby dobrze odegrać swoją rolę. Wiesz dlaczego? Bo nie dostanie drugiej szansy.
Josh?
Chciałbym się już położyć.
Twoje zlecenie właśnie się skończyło. Nie martw się, dostaniesz swoje pieniądze.
Żegnaj, Vi.
Zajebiście to rozegrałeś.
A co ty myślisz o tym wszystkim?
Facet jest pojebany, a korporacja na nim żeruje.
Szkoda go.
Możemy jeszcze długo o tym rozmawiać, ale co to zmieni? Korporacje będą się na takich bogacić, a biednym dalej zostaną mrzonki.
Gdzie się podział Johnny Buntownik?
Powiem ci jedną rzecz. Tamten facet jest prawdziwym buntownikiem.
To w końcu jest zaburzony, czy jest nowym Mesjaszem?
Ja jestem zaburzony, ty jesteś zaburzony, cały świat jest w chuj zaburzony. Ale jeśli ktokolwiek może zbawić świat, to właśnie szaleńcy.
Bóg istnieje? Jak sądzisz?
O kurwa.
Serio.
Kurwa, o co ci chodzi? Czy naprawdę umarłeś i zmartwychwstałeś? Zastanawiasz się, czy konstrukt może zostać zbawiony?
Prawda jest taka, że ja rzeczywiście wstałem z martwych.
I co to niby było? Cud? O, a to ciekawe. A może też uważasz się za Mesjasza?
Nie mam pojęcia, co to było. Tak samo jak ty.
Ja wiem, co cię przywróciło do życia. Korporacyjna technologia. Tylko tyle. Jeśli ktoś jest prawdziwym Mesjaszem, to nie ty, ale Saburo Arasaka.
A jednak gdybyś go spotkał, posłałbyś mu kulkę między oczy.
Ty padasz przed bogami na kolana, a ja ich zabijam. To nas właśnie różni.
W ogóle nie myślisz o konsekwencjach bycia konstruktem? Czy tak naprawdę już umarłeś? Czy umrzesz dopiero, gdy wymazana zostanie twoja ostatnia kopia?
Czy pójdę do cyfrowego nieba?
Raczej do cyfrowego piekła. Ale tak. Jeśli istnieje życie po śmierci, to czy Silverhand już jest w zaświatach, a ja rozmawiam z jego epitafią?
Nie myślę o tym. Dla mnie jestem sobą. Nie ma zaświatów i zmartwychwstania. Jest tylko kopiowanie świadomości.
To był dziwny dzień. Ale czas wracać do rzeczywistości. Chodź, mamy coś do załatwienia.
Gdyby tak polecieć w kosmos, na skraj świata i dalej. Wyślij wiadomość kosmos na 7299, a będziesz miał szansę wygrać boski tygodniowy pobyt dla dwojga w Crystal Palace. 10 kasen, 5 basenów, hipernowoczesne studia Braindance i najlepsze restauracje we wszechświecie. Też zawsze marzyłeś, by poczuć smak raju?
Rachel z tej strony. Projekt Pasja, pamiętasz?
Mhm, o co chodzi?
Mamy tu mały kryzys, potrzebuję twojej pomocy. Stevenson się rozkleił. Psycholog nie jest w stanie mu pomóc. Przyjedziesz do studia, żeby z nim porozmawiać?
Dobrze, przyjadę.
Powiedział, że przyjedzie. Przed studiem trwa protest. Znajdź przy bramie Vasqueza, pokieruję cię dalej.
Rachel na ciebie czeka.
To gdzie mam iść?
Prosto tą uliczką aż do budynku, przy którym stoi policjantka.
Dobra.
Inaczej sobie wyobrażałam zaklinacza morderców. Wchodź.
Olga, naprawimy go. O nic się nie martw. Zdążymy na czas, pomoc jest w drodze. Wreszcie. Jesteśmy spóźnieni. Stevenson co chwila pyta o ciebie. Porozmawiaj z nim, jest w garderobie.
Chciałeś się ze mną widzieć.
Chcę, żebyś był przy mnie, gdy będę umierał. Otaczają mnie obcy ludzie. Nie mam przyjaciół ani rodziny.
Nadal jesteś zdecydowany nagrać ten braindance?
Bardziej niż kiedykolwiek.
Wiem, że chcesz dobrze i to nagranie nawet miałoby sens, ale nie możesz tego zrobić. Nie warto umierać z takiego powodu.
Już za późno. Nie ma odwrotu. Bardzo się boję. Czy pomodlisz się razem ze mną?
Tak. Boże, spraw, żeby wszystko ułożyło się dobrze. Dla niego i dla mnie.
Musimy zaczynać.
Mam nadzieję, że Zulejka modli się teraz za mnie. Czy będziesz mi towarzyszyć do końca? Chcę, żebyś to ty przybił mnie do krzyża.
Tak. Zrobię to.
Dziękuję.
Chodźmy. Masz tylko kilka kwestii do odegrania. Wyświetlimy ci je w trakcie.
Czy ty nie jesteś Mesjaszem? Wybaw więc siebie i nas.
Ty nawet Boga się nie boisz, chociaż tę samą karę ponosisz.
Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią.
My przecież sprawiedliwie odbieramy bowiem słuszną karę za nasze uczynki. Ale on nic złego nie uczynił. Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa.
Zaprawdę powiadam ci, dziś ze mną będziesz w raju. Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego.
Amen. To był mój najtrudniejszy projekt. Ale dowiozłam go.
Co teraz?
Teraz porządnie się wyśpię. Skontaktuję się z tobą w sprawie przelewu.
Nie powinniście wypuszczać tego w świat.
To nie jest ani moja, ani twoja decyzja. Do usłyszenia. Zadzwonię.
A tobie o co chodzi?
Cześć! Widziałeś wyniki otwarcia? Mamy przebój.
No to gratuluję.
Byłeś świetny. A, zapomnij, że po tobie jechałam. Forsa wpłynie niedługo na konto. Ze sporą premią. Trzymaj się.